Kilka godzin temu w całym Izraelu słychać było syreny alarmowe. Ponad dwadzieścia rakiet balistycznych nadleciało z, nad, z Iranu. Część z nich udało się zastrzelić, ale kilka spadło, tak jak mówiłaś, na Berszebę, na Hajfę, a także na Tel Awiw. Berszeba po raz kolejny jest bombardowana i po raz kolejny w tym mieście, jak i w innych, atakowane są przez Iran cel obiekty cywilne. W Berszebie dziś ucierpiała szkoła. Na szczęście nikomu nic się nie stało, bo wszystkie szkoły w Izraelu są obecnie zamknięte, a mieszkańcy kilka minut wcześniej dostali również informacje o nadlatujących rakietach, mogli więc schować się w bezpieczne miejsce. W Izraelu jest spokój, wszyscy są opanowani, są przygotowani na to, że ten konflikt może jeszcze potrwać. Są też zjednoczeni. Wszyscy doskonale zdają sobie sprawę, jak ogromnym zagrożeniem dla istnienia Izraela jest Iran, bo przecież kolejni przywódcy Iranu od wielu, wielu już lat grozili Izraelowi zniszczeniem. Stąd też przecież ta decyzja władz Izraela o bombardowaniu Iranu i próbie, próba zniszczenia instalacji nuklearnych. A więcej o tej walce Dawida z Goliatem w materiale Kamila Trzaski.
Tym razem Hajfa i Berszeba. Przybywa celnych trafień irańskich rakiet na terytorium Izraela. To bardzo jasny dowód na spekulacje, które krążą w mediach od kilku dni. Tel Awiw ma problem z systemami obrony przeciwrakietowej.
Jesteśmy tutaj, ponieważ bardzo się boimy rakiet, bo są tak silne. Wcześniej tak się nie działo, ale sytuacja nie jest dobra, bo rakiety są bardzo silne. To jest problem. To bardzo trudne, dlatego przychodzimy tutaj spać.
Siły Izraela kontynuują naloty na Iran. W Teheranie miała zostać zniszczona kolejna kwatera irańskich sił bezpieczeństwa.
Samoloty sił powietrznych uderzyły w wybrane miejsca związane z irańskim programem atomowym, celując w zakłady produkcji rakiet wojskowych oraz miejsca produkujące surowce używane w silnikach rakietowych. Te cele reprezentują Centrum Przemysłu Wojskowego irańskiego Ministerstwa Obrony.
Irańskie władze zdementowały informacje dotyczące rzekomej próby zlikwidowania najwyższego przywódcy duchowego Iranu, które w nocy pojawiały się w mediach. Dzisiaj przez większość irańskich miast przetoczyły się wielotysięczne manifestacje antyizraelskie i antyamerykańskie.
Dopóki Izrael i Ameryka nie zostaną całkowicie upokorzeni i nie padną na kolana, musimy iść naprzód.
Nastroje na ulicach dalekie są od sugerowanych przez niektórych komentatorów sprzyjających przewrotowi i obaleniu reżimu. Niestety podobne nastroje panują w dyplomacji. Teheran wykluczył rozmowy z Waszyngtonem i zaprzeczył, by zwracał się z prośbą o negocjacje.
Nie szukamy negocjacji. To Amerykanie chcą rozmów. Wysłali wiadomości kilka razy, bardzo poważnie, ale jasno im uświadomiliśmy, że dopóki ta agresja i inwazja trwają, nie ma absolutnie miejsca na rozmowy ani dyplomację.
Nieco inaczej wygląda to w kontekście rozmów z Europą. Minister spraw zagranicznych Iranu spotkał się bowiem z delegacjami z Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej w Genewie. Trudno jednak przewidzieć, czy wynik tych rozmów będzie miał jakiekolwiek przełożenie na decyzję Tel Awiwu czy Waszyngtonu.
Mamy prawo, obowiązek i determinację, aby bronić naszej integralności terytorialnej, suwerenności narodowej i bezpieczeństwa z całą siłą. To nasze wrodzone prawo.
Tyle, że to Iran przez dekady straszył świat zagładą. Pomijając brutalną politykę wewnętrzną, na arenie międzynarodowej stał się głównym graczem światowej osi zła.
Musimy absolutnie priorytetowo traktować powrót do rzeczowych negocjacji, które obejmują kwestię nuklearną, dążenie do wzbogacania uranu, posiadania rakiet balistycznych oraz ograniczania finansowania wszystkich grup terrorystycznych destabilizujących region, które Iran realizował przez wiele lat.
Waszyngton przekazał w ostatnich oficjalnych oświadczeniach, że decyzja co do udziału amerykańskich wojsk w powietrznej ofensywie na Iran ma być podjęta przez Biały Dom w ciągu najbliższych dwóch tygodni. Według analityków przerzucenie sił powietrznych, przemieszczanie amerykańskich jednostek w regionie i ewakuację dyplomatów z sąsiadujących z Iranem krajów wskazują jednoznacznie na przygotowania do amerykańskiej interwencji. Kamil Trzaska, Republika.
No to był chaos informacyjny, chaos informacyjny, który trwał wiele dni, bo przecież przypomnijmy, na początku M S Z mówił, że żadna, żadna ewakuacja nie jest potrzebna. Potem zmienił zdanie. Zresztą teraz znów zmienia przecież zdanie, bo jeszcze dwa dni temu M S Z mówił, że nie może wypełnić tych dwóch rzutów ewakuacyjnych. Teraz nagle pojawia się jednak potrzeba zorganizowania kolejnego, a więc kolejny raz zmienia zdanie. Ludzie, którzy przychodzili na miejsce zbiórki, po prostu się bali. Byli zaskoczeni tą sytuacją i potrzebowali wsparcia państwa polskiego, a to państwo wprowadzało tylko jeszcze większy strach i jeszcze większą niepewność. Miejmy nadzieję, że również ten kolejny, kolejny, kolejny dzień ewakuacji będzie bezpieczny i uda się sprowadzić Polaków stąd, z Izraela, bezpiecznie do Polski, bo to jest przecież w tym wszystkim najważniejsze. A więcej o tym, o ewakuacji i o M S Z, który działa, ale jednak nie działa, w materiale Macieja Struga.
Sytuacja w Izraelu dawno nie była tak niebezpieczna. Irańskie rakiety spadają na budynki mieszkalne, szpitale i ulice miast. Do tej pory dwieście szesnastu obywateli naszego kraju zostało ewakuowanych z Izraela. Wciąż jednak są tacy, którzy do Polski nie wrócili. Resort dyplomacji zdecydował o organizacji dla nich kolejnego transportu.
Została podjęta decyzja, że zostanie zorganizowany jeszcze jeden dodatkowy lot. Obecnie chęć wylotu drogą ewakuacji z Izraela wyraża około czterdziestu do czterdziestu pięciu osób. I te osoby, mamy nadzieję, znajdą się, znajdą się na pokładzie.
Trudno powiedzieć, czy te liczby są ostateczne. Jeżeli komunikacja ze strony M S Z nie uległa poprawie, możliwe, że chętnych do powrotu jest więcej.
Jeden wielki chaos, bałagan. Od piątku, w piątek skontaktowałem się z ambasadą. Byłem też zapisany do systemu Odyseusz. Informacje, które są, same sobie przeczą, bo były pierwsze informacje o wyjeździe komercyjnym, który był płatny. Później dostaliśmy informację, że na razie nie ma wyjazdu, później, że będzie jakiś wyjazd, ale żadnych informacji konkretnych, nie było żadnej organizacji, żadnych maili, gdzie mamy się spotykać.
Na pierwsze transporty Polacy musieli czekać kilka dni. Sprawniejszym organizatorem okazała się między innymi Słowacja.
Kilkunastu naszych rodaków wracało na pokładach innych samolotów. Wiecie Państwo o grupie polskich dzieci z opiekunami, które przyleciały samolotem słowackim. Jako że wokół tej sprawy pojawiają się nadal wątpliwości, chciałabym raz jeszcze podkreślić, że to były dzieci personelu dyplomatycznego i administracyjnego polskiej placówki.
Do Polski wróciła również część personelu dyplomatycznego z Teheranu. Wraz z urzędnikami na pokładzie samolotu znalazła się także grupa Polaków, którzy nie kryli zdumienia przebiegiem akcji.
Byliśmy troszkę rozczarowani, słysząc słowa ministra Sikorskiego, że państwo stać na ewakuację. Myśleliśmy, że będzie ona darmowa, a była bardzo droga. Musieliśmy pokryć nie tylko koszty wiz, ale i biletów. Czuliśmy się jak obywatele drugiej kategorii.
Nic dziwnego, że akcja ratowania Polaków szybko przepoczwarzyła się w akcję ratowania wizerunku M S Z. Ale komunikacja i jasny przekaz nie są mocną stroną polskiego rządu. To wypowiedź rzecznika resortu z wczoraj.
Czyli ten przejazd, ta ewakuacja z Teheranu została zakończona.
A to z dzisiaj.
Przypominam jeszcze raz, że z Iranu nie prowadzimy ewakuacji. Umożliwiamy, umożliwiliśmy wyjazd grupie lu-, ludzi, która chciała się poczuć bezpiecznie, czuła się niebezpiecznie w Iranie.
Być może w sprzątaniu tego bałaganu mógłby pomóc szef ministerstwa. Jednak Radosław Sikorski nie zamierzał brać na siebie organizowanej na kolanie ewakuacji. Polityk miał ostatnio inne sprawy na głowie.
Gdy konflikt izraelsko-irański eskalował, Sikorskiego nie było w kraju. Szef M S Z znalazł się na liście stu dwudziestu pięciu uczestników tajnego spotkania światowej elity grupy Bilderberg w Sztokholmie. Dokładna agenda spotkania i jego cel owiane są tajemnicą. Do myślenia dają jednak postaci, z którymi dał się sfotografować Sikorski. Na tych zdjęciach widać, jak szef polskiej dyplomacji popija szampana w towarzystwie Briana Schimpfa, dyrektora generalnego amerykańskiej firmy zbrojeniowej Anduril, która ręka w rękę z niemieckim Rheinmetallem planuje podbić europejski rynek.
Amerykańska firma Anduril i niemiecki Rheinmetall poinformowały, że planują wspólnie opracowywać bezzałogowce przeznaczone na europejski rynek obronny.
Anduril, z którego szefem spotkał się Sikorski, ma konkretne plany względem Polski. Co ciekawe, analitycy wskazują, że wejście potentata zza oceanu na nasze podwórko mogłoby oznaczać kłopoty dla polskiej zbrojeniówki.
Anduril, jedna z najciekawszych obecnie firm technologii wojskowych, chce wejść na polski rynek dronów militarnych z własnymi produktami. W tle prawdopodobna rywalizacja z największą polską firmą produkcji dronów W B Group i wielkie plany dotyczące przełamania oligopolu firm zbrojeniowych w U S A.
Czy ewentualne kontrakty na zakup amerykańskiego sprzętu były jednym z tematów spotkania? Tego się nie dowiemy. Z pewnością bliskie, sądząc po zdjęciach, relacje z wpływowym polskim politykiem nie zaszkodzą biznesmenowi w realizacji planu, który oznaczałby kłopoty polskiej W B Group. Jednak spekulacje spekulacjami, a jedno pozostaje pewne. W momencie, gdy setki Polaków w Izraelu liczyły na wsparcie polskiego M S Z, myśli Radosława Sikorskiego zaprzątały zupełnie inne sprawy. Maciej Strug, Republika.